Igor Wojtas z nami, witam serdecznie.
Witam, cześć.
Powiedz, jak do tej pory podoba się obóz, bo tak naprawdę w piątek kończy się.
Obóz przebiega jak najbardziej pozytywnie, jest bardzo dobra ekipa, dobrzy trenerzy, naprawdę intensywne treningi. Z każdego treningu wychodzę tak, jakbym wyszedł spod prysznica. To jest jakiś etap przygotowań do mojej walki, dlatego też wybrałem między innymi ten obóz i myślę, że to była bardzo dobra decyzja, żeby przyjechać tutaj i właśnie potrenować z chłopakami.
Duży skład trenerski, więc jest o co pytać.
No jest bardzo duży skład trenerski, ale nie tylko trenerski, ponieważ mamy też wykłady, na przykład myśmy z Amitem Batrą, dzisiaj z Jakubem Mauriciem, tak więc y, można coś wziąć do swoich przygotowań z tego, co oni mówią, bynajmniej ja wziąłem. Oprócz tego mamy z Bartkiem Walczewskim treningi stójki, tam K jeden, Muay Thai i dzisiaj mieliśmy na przykład boks. Y, mamy oczywiście treningi z Pawłem Derlaczem, wczoraj mieliśmy ścianę, stójkę, obrony pod ścianą, no bardzo naprawdę dobre elementy, które na pewno poka- pokazali trenerzy, które na pewno wplotę w swoją grę. No i mieliśmy też seminarium z Mateuszem Szczecińskim, tam bardziej pod kątem właśnie atakowania nóg i bronienia z pozycji zagrożonej. No wszystko się odgrywało właśnie wokół skrętówek i tak tarowa.
Obóz jest podzielony na dwie sesje. To świetna inicjatywa dla Was, ponieważ no, zawodnicy, którzy już trenują dłuższy czas, nie trenują z zawodnikami, którzy dopiero rozpoczynają, bo to też może pokrzyżować plany, jeżeli chodzi o wspólny trening, tak?
Dokładnie, tak jak mówiłem, jest z kim porobić. Są, przyjechali chłopaki z Anglii, tam bodajże dwóch chłopaków. Yy, Przyjechał bardzo dobry zawodnik ze Słowacji, o ile się nie mylę, bardzo dobry ma rekord, tam chyba kategorii piórkowej, z tego co się nie mylę, żebym się nie pomylił, no z kategorii piórkowej. Oprócz tego są inni chłopacy, naprawdę jest z kim porobić. Właśnie dlatego też przyciągnął mnie ten obóz, bo zobaczyłem, że to jest pro camp i wiedziałem, że będzie już jakiś poziom taki, żeby już bardzo mocno się poruszać i właśnie przygotowywać do walki.
Już ogłoszona walka na Bebson Arena, więc powiedz coś o tym.
Dokładnie, wczoraj dopiero została ogłoszona, ja już oczywiście wiedziałem troszeczkę dłużej. No, biję się na gali u Sławomira Grabowskiego. Bardzo się cieszę, ponieważ już się biłem tam dwie edycje bodajże wcześniej i naprawdę czułem się jak w domu. Nie było tak, że jadę na obcy teren, tylko naprawdę czułem, no, nawet nie publikę, po prostu tam Sławomir stwarza mi bardzo dobre warunki. Yy, walczy tam też dużo moich znajomych właśnie od Sławomira, ponieważ to jest też Gold Team w Bielawie. No, co mogę powiedzieć, mam przeciwnika z Ukrainy, jest doświadczony, tam chyba był błąd podany w rekordzie, ponieważ on ma chyba pięć trzy, nie pięć cztery, tam się bije dla jakiejś tam dużej ukraińskiej organizacji. No myślę, że po prostu damy dobrą walkę, mam nadzieję, że się dobrze przygotuję, bo ja na pewno będę dobrze przygotowany. No i tyle.
Obóz będzie długi, bo wcześniej miałeś też obóz, e, walk, przygotowania do walki będą długie, bo miałeś też obóz w Cetniewie.
Tak, dokładnie, od kilku edycji, od trzech edycji zacząłem jeździć na obóz do Zbigniewa Tyszki na Piranha Grappling Camp. Tam naprawdę jest bardzo mocny poziom.
Samo to, że jest sto dwadzieścia osób i naprawdę jeżeli robimy jakieś już sparingi dochodzeniowe, to no nie ma z kim odpocząć. Jest tak intensywnie. Do tego są jeszcze bardzo dobre techniki. Y, prócz Zbigniewa tam pokazują, y, inni zawodnicy, Kamil Wilk, Karol Dzieniszewski. Naprawdę też można coś, y, wziąć do swojej gry i jest mega intensywnie. No, takie mocne przygotowanie właśnie rozpocząłem od tego obozu.
A za sobą też wyjazd do Wielkiej Brytanii. Powiedz, w jakim klubie trenowałeś i czy zamierzasz tam jeszcze wrócić?
E, może, no do Wielkiej Brytanii, do Szkocji dokładnie. E, do, latam tam z moim kolegą Kacprem Rotem, bo można powiedzieć, że on tam przetarł szlaki, ponieważ pracował jakiś czas i po prostu zaczął tam trenować. Tam okazał się bardzo mocny klub jest i bardzo mocna ekipa. E, zaproponował mi, żebym w ramach przygotowań tam również z nim przylatywał. No i mamy czasami takie sesje, że właśnie latamy do tego Scottish Hit Squad na tydzień, półtora i mocno trenujemy. Klub jest bardzo mocny, tam jest jeden zawodnik z U F C, jeden z Bellatora, też walczył w A C A. Jest bardzo dużo mocnych amatorów, którzy myślę, że już są nawet poziomem, nie odbiegają poziomem od zawodowców. Jest naprawdę z kim porobić, tym bardziej, że to klub stricte M M A. No i no naprawdę też nie żałuję wyjazdów tam i wplatam je w swoje, nie wiem, jakieś udoskonala-, udoskonalanie albo po prostu to jest część moich przygotowań.
Ostatnia walka z Sylwestrem Millerem. Wyciągnięte wnioski?
Jak najbardziej wyciągnięte wnioski, walka była bardzo bliska. Y, no tak naprawdę no nie zgadzałem się z tą decyzją, ale no, no nie chcę po prostu jakoś tam, nie wiem, mówić, czy powinna iść w moją stronę, czy w jego stronę, po prostu już tym nie żyję. Y, już nie mam tego gdzieś nawet z tyłu głowy, idę dalej. Y, może kiedyś się spotkamy, chciałbym bardzo, ale no na, to, tak naprawdę jeszcze, y, no nie chcę mówić, że jakieś rewanże chcę czy coś, no bo nie ukrywam, kategoria kogucia jest mała w Polsce, to no wyciągnięte wnioski są na pewno.
Wcześniej też walka z Patrykiem Surdynem. Mimo przegranej pojawiało się wiele naprawdę dobrych komentarzy po tej walce. Teraz Patryk ma mistrzowską szablę. Powiedz, no fajnie usłyszeć, że mimo przegranej naprawdę dobre komentarze, że był super pojedynek.
Yy, no też tak słyszałem. Nie lubię sam oceniać swoich pojedynków, ale dużo ludzi mi mówiło, że to mogła być również walka wieczoru tej gali. No z jednej strony porażka, ale z drugiej strony też to cieszy, że daliśmy naprawdę dobrą walkę do samego końca, trzyrundową. No, no nie wiem, no życzę mu jak najlepiej, może kiedyś, znaczy nie, nie mówię, że kiedyś zawalczymy, no po prostu życzę mu jak najlepiej, też niech walczy, ja też idę w swoją stronę, no i tyle, no.
Na koniec powiedz, współpraca z Artnoxem. Można powiedzieć, że dużo zmieniła w twojej karierze?
No na pewno dużo zmieniła, nawet no Artur, e, prócz tam jakichś ofert walk, tak, jeszcze tam wspiera nas ciuchami z Pitbulla, suplementami i takimi rzeczami, to to już naprawdę odciąża jakieś tam moje finanse.
No w sumie tyle, no jest naprawdę, jest inaczej niż było, jak jest Artur i no zmiana po prostu to jest na lepsze, tak?
Okay, dziękuję za rozmowę i życzę następnych sukcesów.
Dziękuję i dziękuję za wywiad i pozdrawiam wszystkich czytelników Sporty Walki kropka org.